Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Pierwsi pacjenci rozpoczynają leczenie w nowym oddziale rehabilitacji kardiologicznej w Wojewódzkim Specjalistycznym Szpitalu imienia Biegańskiego w Łodzi. Do dyspozycji chorych, m.in. po przejściu COVID-19 czy grypy, jest 7 sal z 20 łóżkami, nowoczesny sprzęt oraz kompleksowa opieka specjalistów. Ta inwestycja to kolejny przykład wzorcowej współpracy między samorządem województwa łódzkiego a rządem Prawa i Sprawiedliwości, który za pośrednictwem wojewody łódzkiego Tobiasza Bocheńskiego przekazał na ten cel 6,5 miliona złotych. Z budżetu województwa zakupiony został specjalistyczny sprzęt.
Mamy do czynienia z otwarciem oddziału, który ma pełnić funkcję rehabilitacyjną, rehabilitacji kardiologicznej, niezwykle ważnej po covidowych przejściach dla wielu, wielu pacjentów.
Aż 8 milionów złotych samorząd województwa łódzkiego przekaże w tym roku na inwestycje w ramach programu Sołectwo na Plus. Właśnie ruszył konkurs, w którym projekty mogą zgłaszać sołtysi. Do zdobycia są dotacje do 12 tysięcy złotych, m.in. na nowe place zabaw czy siłownie plenerowe. Na rozwój wsi w Łódzkiem poprzez tzw. małe granty sołeckie samorząd województwa przeznaczył w tym roku o 2 miliony złotych więcej niż w ubiegłym roku i aż o ponad 7,5 miliona złotych więcej niż miało to miejsce w pierwszej edycji konkursu w 2016 roku. Szczegóły konkursu można znaleźć na stronie internetowej łódzkie.pl, zakładka rolnictwo. Środki higieniczne, śpiwory, karimaty, agregaty prądotwórcze, latarki i apteczki wojskowe, odzież termoaktywna, bluzy, getry, skarpety, artykuły pierwszej pomocy, czyli wszystko, co może przydać się Ukraińcom na froncie. Samorząd województwa łódzkiego organizuje i wysyła pomoc za wschodnią granicę od pierwszych dni wojny. Robimy to nadal, bo nadal ktoś tej pomocy potrzebuje, a jest ona szczególnie ważna teraz, w trakcie zimy. Milion złotych tyle w tym roku Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na stypendia dla zawodników i nagrody dla trenerów. To o 200 tysięcy złotych więcej niż w ubiegłym roku. O stypendia mogą ubiegać się reprezentanci klubów z Łódzkiego, którzy w roku 2022 wywalczyli medale Mistrzostw Polski, Europy lub świata w kategoriach wiekowych juniora i juniora młodszego w dyscyplinach olimpijskich. Mieszkańcy Koluszek jeżdżą już po nowym wiadukcie nad torami kolejowymi w ciągu drogi wojewódzkiej nr 715. Budowa przeprawy trwała nieco ponad rok i kosztowała ponad 28 milionów złotych, z których 11 to dofinansowanie z budżetu państwa, a pozostała część, czyli ponad 17 milionów złotych, pochodzi z budżetu województwa łódzkiego. Nowoczesny wiadukt dla mieszkańców, a przede wszystkim kierowców, oznacza większy komfort jazdy i poprawę bezpieczeństwa ruchu. Zastąpił on obiekt, który służył mieszkańcom Koluszek od 1975 roku i był już w bardzo złym stanie technicznym.